Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym moim czterdziestym czwartym już chyba podcaście. Nie sprawdziłam, ale tak mi się wydaje, cztery cztery. No ładna liczba. E, moi drodzy, dzisiaj uprzedzam od razu, mam trochę chrypę, e, także mogę sobie mm, chrząkać albo co innego robić. E, dzisiaj porozmawiamy na mm, taki bardzo ciekawy temat, ponieważ napisała do mnie Marta i zaraz przeczytam, przeczytam, co napisała do mnie Marta i zainspirowała mnie do tego, żeby mm, nagrać tego podcasta. Mówiłam, że nagram film, ale nagram podcasta, bo akurat w czwartki są podcasty. I opowiem to z mojej perspektywy oczywiście życiowej. Ty zawsze sprawdzaj sam, jak to wygląda u Ciebie, ponieważ to, co dla mnie jest ważne i to, co dla mnie jest dobre i to, co jest moją prawdą, niekoniecznie musi być Twoją. Ale jeśli spotkamy się na swojej drodze i Twoja prawda będzie również moją prawdą, to na pewno będziemy mieli o czym ze sobą rozmawiać. Ja nazywam się Anna Antoniak, słuchajcie, i moje podcasty ukazują się raz w tygodniu, w każdy czwartek teraz od dwa tysiące dwudziestego roku. Możecie ich słuchać na aplikacjach do słuchania podcastów Spotify, Google Podcast, Anchor. Są również dodawane na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu, jak również możecie ich posłuchać na fanpage'u Ludzie Sukcesu. Dobrze, przeczytam najpierw, co napisała mi Marta i powiem wtedy, jak to wszystko wygląda. Dzień dobry. Dwa lata temu polecono mi Pani książkę. Zakupiłam i nawet otrzymałam z dedykacją. Książka bardzo dobrze napisana. Chętnie do niej wracam. Dziś obejrzałam Pani filmik na temat bycia ofiarą, dający do myślenia, potrzebny. Napiszę króciutko. Czasami chcemy kogoś przy sobie zatrzymać, stajemy na głowie, dostosowujemy się, naginamy. Myślimy, że jak, że jak się zmienię i tak dalej, wszystko będzie lepiej. Mimo, mimo naszego wysiłku nie ma żadnych rezultatów. Czasami tak ciężko puścić, dać sobie spokój, bo przecież było tyle wspaniałych chwil, sytuacji i tak dalej. Dać sobie czas. Dobrego dnia Pani życzę. I chciałam odpowiedzieć Marcie, ale być może Ty masz również taki, taką sytuację, że myślisz, żeby coś odpuścić, puścić. Jak to wygląda? Wydaje mi się, że ja to powiedziałam już po części w nagraniu i ze głosem serca w podcaście takim. Być może, <clears throat> być może go gdzieś tutaj podlajkuję. I tam mówiłam właśnie o pewnych rzeczach. I zadałam Marcie jedno pytanie. Nie będę teraz mówić, jakie to pytanie, ale opowiem, bo ja napisałam do Marty, powiedziałam, że nagram też film o tym i zadałam jej pytanie. Ale chciałam Ciebie zapytać i stworzyć teraz taką sytuację. Wyobraź sobie teraz, że, bo to będzie o odpuszczaniu, tak, czegoś, co nas nie, Co nas trzyma tak naprawdę w miejscu, co nas zniewala, co nam podcina skrzydła na przykład, albo co nie jest w zgodzie z nami, albo co czujemy gdzieś wewnątrz nas, że to nie jest to. I często jest tak, bardzo często jest tak, że ludzie wiedzą, że coś jest dla nich niedobre, albo że coś nie jest w porządku, albo że to nie jest to, nie wiem, praca, związek, jakaś relacja, ale mimo wszystko brną w to, albo trzymają się tego, <clears throat> dlatego że boją się samotności, boją się zostać sami, mają takie zakotwiczone w sobie przekonania albo uwarunkowania z dzieciństwa poprzez to, że rodzice w taki sposób na nie wpływali. O tym dużo mówię w kursie Uwierz, Uwierz w siebie. Tam dokładnie tłumaczę te pewne schematy, jak to wszystko wyglądało, dlaczego, jak to można zmienić. I takimi małymi krokami mm, zmiany po prostu powstają w nas i stają się naszą zmianą, ale to ty musisz nad tym pracować każdego dnia. No nic się samo niestety nie stanie. Ale wracając do tematu, wiecie, to tak jest, że życie czasami nam podsuwa coś albo kogoś e, po to, żebyśmy wyciągnęli jakąś lekcję, po to, żebyśmy e, zobaczyli, że to nie jest to, albo że nie tędy droga. Jeżeli chodzi o tą lekcję, to na przykład czasami spotykamy kogoś na swojej drodze, jakiegoś człowieka i mamy z nim jakąś relację i wydaje nam się, że to jest fantastyczna i super na początku, bo na początku wszystko jest super, a potem no, okazuje się, że jest to toksyczne albo nie jest tak, jakbyśmy chcieli. I mimo wszystko <clears throat> my trzymamy się tego, bo boimy się zostać sami. Albo obawiamy się, czy sobie poradzimy na przykład. I zobaczcie, czasami jest tak, to, to samo również z pracą, że boimy się, że nie znajdziemy czegoś lepszego i trzymamy się tej pracy kurczowo w środowisku, w które nie jest nam przyjazne albo którego nie czujemy. W biznesach jakichś, no w, we wszystkim można powiedzieć, nawet w zdrowiu, tak? Wiesz, że coś dla ciebie szkodliwe, ale ty to dalej ciągniesz. E, na przykład, nie wiem, jakieś tam jedzenie, jakieś tam tabletek i tak dalej, chociaż wiesz, że można by było to zastąpić na przykład naturalnymi jakimiś takimi rzeczami, ale trzymasz się uparcie tego, bo jest ci wygodniej, łatwiej i prosto. I chcę Ci przedstawić taką sytuację, dlaczego czasami warto odpuścić pewne rzeczy, odpuścić pewnych ludzi. Dlatego, że ci ludzie mieli wejść do Twojego życia po coś i, i dopiero wtedy, kiedy puścisz ich, to mm, Zobaczysz, że te osoby wniosły tak naprawdę coś do twojego życia, ale nie zobaczysz tego, kiedy jesteś tam, albo zaczynasz to widzieć, ale musisz puścić to, żeby, żeby zobaczyć tak naprawdę, bo robisz wtedy miejsce dla czegoś innego, dla czegoś następnego, dla kogoś innego. Jeżeli coś cię uwiera, idziesz na przykład drogą, załóżmy, nie wiem, na przykład jesteś w górach, idziesz drogą i nagle w twoim, i czujesz, że coś ci do buta wpadło i cię cały czas uwiera. No to jest oczywiste przecież, że wstaniesz, zdejmiesz tego buta i wyrzucisz, nie wiem, tego kamyczka, nie wiem, tam jakiś paproch ci wleciał, czy kamyczek, czy cokolwiek innego. Wyjmiesz to, bo cię to uwiera. I tak samo jest z takimi relacjami. Jeżeli uwiera cię coś, no to po prostu oczyść to i zrób miejsce dla czegoś innego. Dlatego, żeby ci się było lepiej iść przez życie. Prościej. Nie, nie uwiera cię to wtedy, nie czujesz tego, nie boli cię to, nie, nie drapie cię, tak? Um, a jeżeli, a wyobraź sobie, jakbyś miała tak iść, czy miałbyś iść z tym kamykiem na przykład dalej pod tą górę, gdzieś tam na przykład, nie wiem, jeszcze siedemnaście kilometrów. No wyobrażasz sobie takie coś? No absolutnie nie. I tak samo przez życie, no masz coś, co ci kula u nogi cię ciągnie, albo cię coś, cały czas szpilę ci jakieś wbija, a ty siedzisz w tym i po prostu udajesz, że tych szpil nie ma, albo udajesz, że jest dobrze, a dobra, taka szpileczka jedna, ale to jest codziennie i codziennie, ty wiesz, że codziennie dostaniesz taką szpilę. No musisz puścić tą szpilę i po prostu iść dalej. <laughs> I słuchajcie, <laughs> ja też tak kiedyś miałam, że bardzo mocno kurczowo się trzymałam pewnej sytuacji. Dostawałam kopa raz za razem i zastanawiałam się, dlaczego tak się dzieje. No przecież tak bardzo tego pragnę. I wiecie, tak wszędzie mówią, że no, no, nie poddawaj się i masz jechać z tematem i z koksem po prostu, wiesz, do upadłego. Ale nie jest tak, słuchajcie, to nie jest tak. Bo życie nam pokazuje i, i czasami Bóg nam prowadzi nas przez różne drogi i mówi ci, słuchaj, to nie tędy, nie tędy, halo, stop, Marta, zatrzymaj się, skręć w tą stronę. To nie ta droga. A ty uparcie zapieprzasz sam. Tam, gdzie gówno, gdzie śmierdzi, po prostu gdzie wiesz, że gdzie kują cię, gdzie te kamienie masz w butach i idziesz tamtędy. Czujesz, że ci jest niewygodnie, czujesz, że śmierdzi w ogóle, ale jedziesz tam dalej. No i znowu za chwilę upadasz. I, i znowu Bóg, życie ci pokazuje, słuchaj, skręć w tą stronę, bo to nie jest dla ciebie. Ale ty nie wstajesz i jedziesz z koksem i mówisz, nie, muszę to zrobić. Nic nie musisz. Naprawdę nic nie musisz. Jedyne, co musisz, to przeżyć swoje życie tak, jak chcesz. Bo masz jedno życie i tak jak je przeżyjesz, to zależy od ciebie. Bo czy pójdziesz w dobrą stronę i, i będziesz podążał za miłością, dobrem, em, radością, czy będziesz podążał za złą stroną, tak? Czyli No za wszystkim, co jest złe, czyli nienawiścią, zawiścią, negatywizmem i tak dalej, i tak dalej. Także to zależy od Ciebie. I warto czasami jest odpuścić, słuchajcie, bo my się tak czasami czegoś trzymamy kurczowo, myślimy, że to jest takie super i fajne. Ale tak nie jest, bo nie możesz dostać czegoś lepszego, jeżeli trzymasz się cały czas tego, co masz. Mm, inaczej mówiąc, <laughs> inaczej mówiąc, można to zobrazować w taki sposób. Wyobraź sobie, że jesteś na łodzi, wypłynę, wypłynęłaś, Marta, na, na, nie wiem, na jezioro na przykład, albo na jakąś wodę i, i płyniesz w tej łódce i nagle zebrała się burza, no i te, wiesz, kołysze tam to, te morze, kołysze i gdzieś tam ktoś cię złapał, tak? Za, za, za linę cię złapał i po prostu cię trzyma. I burza już przeszła, ale ta lina dalej cię tam trzyma gdzieś, e, zakotwiczona i po prostu ty nie możesz płynąć. I co się okazuje? Okazuje się, że ta lina cię wciąga razem z tą łodzią do tej, do tej wody, tak? E, I zaczynasz nabierać e, po prostu wody, zaczynasz nabierać tej wody i, i ta łódź zaczyna się topić i ty wiesz, i ty mówisz, kurde, no nie, ja chcę dalej płynąć i w ogóle. Ale mówisz, a, mo, a może nie, a może jednak puści mnie to, a może jednak mnie puści, a nie jest tutaj tak źle, a tutaj jest taka plaża blisko, to mogę sobie wypłynąć na przykład, popłynąć do tej plaży, taka wyspa i sobie posiedzieć, a będę chciała, to wrócę na łódź, a może jeszcze zostanę. I trzymasz się kurczowo e, te, te, tego, zamiast wziąć, mm, wiesz, nóż i po prostu odciąć tą linę, gdzie, która tam gdzieś e, trzyma cię, odciąć i popłynąć po prostu w drugą stronę albo jeszcze gdzie indziej, to ty siedzisz na tej łodzi i co chwilę wylewasz tą wodę, bo ona cię podtapia, tak? Podtapia cię, bo ta lina cię ciągnie w dół. E, to można w taki sposób zobrazować. Innym sposobem na zobrazowanie tego, że czasami warto coś puścić, jest to, że na przykład um, załóżmy, um, schudłaś e, albo schudłeś i miałeś fajne ciuchy, e, no i teraz schudłeś, fajnie wyglądasz i w ogóle, ale masz takie fajne ciuchy i mówisz, dobra, ja je zostawię, będę je trzymać, może kiedyś przytyję. <laughs> No, to, czy to jest logiczne? Będę trzymać na przykład te spodnie albo tą bluzę i, i ja nie, tą sukienkę, bo może kiedyś przytyję. No przecież nie chcesz chyba wracać do tego, co było. No bo jaki jest sens wracać do tego, co było, skoro nie było ci tam dobrze? Bo skoro schudłaś i jest ci teraz dobrze, czujesz się fantastycznie i niesamowicie, no to jaki jest sens wracać do tego, jak byłeś na przykład grubasem, tak? No nie ma sensu przecież. To po co będziesz trzymał te rzeczy? To już podświadomie sobie myślisz i kreujesz sobie to, że ty być może kiedyś przytyjesz, tak? Czyli będziesz do tego dążył też. To, to jest y, prawo przyciągania, tak? Czyli mm, my możemy sobie to y, w taki sposób y, obrazować, że tak będzie. No nie ma sensu. Masz, jesteś teraz nową osobą, która schudła, która jest, inaczej się czuje, zdrowsza, pełniejsza, pełna wigoru. No i nie chcesz wracać do tych rzeczy, to po prostu oddaj te rzeczy komuś, one się przydadzą komuś, bo być może te rzeczy się przydadzą komuś innemu.
A ty w to miejsce po prostu zrób miejsce na coś nowego, na inną sukienkę, na inne spodnie, a nie wiem, na inną tunikę albo na inny dres, tak? No bo trzeba zrobić miejsce na coś nowego, coś lepszego. Pamiętajmy, że czasami to, że puścimy, jest bolesne i będzie czasami bolesne, bo będzie nas bolało, bo będziemy przechodzili przez to. Ale bywa tak, słuchajcie, że to, co boli nas teraz, za jakiś czas będzie naszym błogosławieństwem. I powiesz, kurde, ja dziękuję, że to mnie spotkało, ponieważ dziś jestem tu, gdzie jestem i jestem tą osobą, co jestem. I ja byłam w takich sytuacjach różnych naprawdę w swoim życiu, że mm, myślałam, że to już jest koniec, po prostu pff, miałam dość życia, wszystkiego e, i nie widziałam sensu. Dziś dziękuję za to i mówię Bogu, że dziękuję, jestem wdzięczna, bo to nauczyło mnie pokory, nauczyło mnie miłości do mnie, do, do świata, miłości do Boga. E, nauczyło mnie postrzegać e, innych ludzi w inny sposób. Mm, nauczyło mnie wiele niesamowitych rzeczy i, i nauczyło mnie kochać też, kochać nie dość, że siebie, to jeszcze kochać innych ludzi w taki sposób, żeby nie patrzeć na nich tacy, takimi, jak mi się wydaje, ale patrzeć na nich z, in, z perspektywy ich. E, bo każdy z nas, pamiętajmy, jest mm, na swój sposób wyjątkowy. E, ale nie możesz, znaczy może nie, nie możesz, nie możemy trzymać się czegoś, co nas y, uwłacza gdzieś tam, gdzieś nas, wiecie, y, gdzieś nas boli i w ogóle. To znaczy, że to nie jest dobre. To jest moje zdanie oczywiście, tak? Ja jestem takiego zdania, że jeżeli coś mi nie pasuje, to ja to zmieniam. Po prostu zmieniam to, bo ja to czuję w środku, że dla mnie to nie jest dobre. I mnie to boli i ja to czuję i to jest prawdą moją gdzieś tutaj i ona mnie cały czas dotyka. No to jeżeli wiem, że mnie to dotyka, to znaczy, że to nie jest dobre. I mm, Marta, pytanie do Ciebie. Czy nie dotyka Cię gdzieś to tam w środku i nie czujesz, że jednak to nie jest to? E, albo że warto to puścić i po prostu iść dalej. Albo czy chcesz trzymać się tej liny, która Cię co chwilę podtapia i tą wodę tak naprawdę do Twojej łodzi um, wlewa, tak? A Ty nie możesz pożeglować dalej tam, gdzie byś chciała. Czasami warto odpuścić i nie trzymać się tego, bo to nas boli i więzi nas w tym samym miejscu. A to, co dzisiaj może być trudne, jutro będzie po prostu, jutro albo za rok będziesz się cieszył i będziesz się cieszyła, że to tak wyszło, ponieważ to doprowadziło Cię do całkiem innego miejsca. Ściskam Was mocno, mam nadzieję, że dałam Wam do myślenia. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście coś, jakiś temat poruszyć, albo macie jakieś swoje przemyślenia, napiszcie, proszę.
Ja mówię to ze swojej perspektywy. Mam nadzieję, że komuś to się przydało. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!